Złote myśli. Teraz będziesz bliżej sukcesu. Złote myśli.
Janusz Kozioł. Hamulce sukcesu. Uwierz w siebie i odkryj, jak przyspieszyć na drodze do sukcesu. Przedmowa. Menadżerowie, którzy nie posiądą odpowiednich kompetencji interpersonalnych, stanowić będą hamulec postępu, a drogę transformacji uczynią długą i wyboistą, zaś zarządzane przez nich firmy nie spełnią oczekiwań organizacji XXI wieku. Józef Penc. Kiedy rozpoczynałem pisanie tej książki, była to na początku pewnego rodzaju zabawa. Przelewać poprzez klawiaturę na ekran monitora swoje doświadczenia i spostrzeżenia. Jednak z upływem czasu zaczęło to coraz bardziej przypominać coś, co i dla mnie stawało się pewnego rodzaju poradnikiem. W życiu człowieka przecież tak jest, że po pewnym czasie wydarzenia w jego umyśle powoli zaczynają się zacierać i na niektóre sprawy i sytuacje nie zwraca się już takiej uwagi jak w chwili, kiedy one się wydarzały. Często nie zastanawiamy się nad tym, co zdarzyło się w naszym życiu, jakie były przyczyny takiej, a nie innej sytuacji oraz co najgorsze, jakie są i będą dalsze konsekwencje naszego działania. W wielu przypadkach ludzie nic nie robią z najróżniejszych powodów, najczęściej wyimaginowanych, twierdząc, że i tak nie było możliwości pomyślnego zakończenia. Takie podejście przypomina mi sytuację, jaką widziałem w jednym filmie. W jednej ze scen naszym oczom ukazuje się droga, po której w żółwim tempie poruszają się samochody. Mimo że jest piękny i słoneczny dzień, ruch na tejże arterii nie odbywa się w taki sposób, na jaki mogliby liczyć kierowcy jadący tą drogą. Jak się okazuje, powodem takiej sytuacji jest pewna wiekowa pani, która nie zważając na to, co dzieje się za nią, porusza się z minimalną prędkością, delektując się pięknem krajobrazu, jaki widzi za oknami swojego samochodu. Jak nie trudno zauważyć, w tej konkretnej sytuacji wystarczył tylko jeden człowiek, aby spowolnić ruch na całej drodze i każdy, kto się na niej znalazł, miał tylko dwa wyjścia. Liczyć na to, że kierowca ten zjedzie na najbliższym skrzyżowaniu, albo dostosować prędkość do zaistniałych warunków. Wprawdzie w życiu takie sytuacje raczej się nie zdarzają, lecz bardzo często sami ograniczamy swoje możliwości albo korzystamy z ograniczeń, jakie podsuwają nam inni. W wielu przypadkach nawet najbliżsi.